Siemano, siemano, dzisiaj gram se w Stumble Guysa. Jakby, jak widzicie, gram dziś sam, bo nie mam innych kolegów, żeby grać z nimi. Oj, na początku mamy obrót i jak myślicie, co nam wypadnie? Co specjalnego? Może być, ale to jest mała szansa. Wolałbym legendarnego. Oj! Nie, epicki. Epicki, nawet fajny duplikat. A, bym mógł to kupić, widzicie? No co tu mam niby kupić? Kupię sobie to. To jeszcze. No i to, i to. Znaczy nie, no to tylko. To jest fajne. No, coś mi zacinało. Jakie mamy motki? No, nawet dobre. Stracę banan, jakieś, to jest chyba, no, bolt i odporność. Ja odporność ulepszam, ona jest mocna. I mamy poziom piąty. I teraz wychodzimy i gramy wydarzenie i Block Dash Endless. Bo on jest fajny, on jest najlepszy z wszystkich. No, oprócz normalnego Block Dasha. Block Dasha. I jeszcze chyba. Nie, nie, to wszystko. Dobra, i teraz gramy. I zaczynamy. To jest takie z zbijanym. Dobra, próbujemy przebić się przez ścianę. Ja próbuję. Aj. Uuu, ale go wywaliłem. O. O, jakiego laga miałem. Chłop. Uff, ładnie to robię. Aj, hopa! O nie. Nie. Bot mnie zepchnął. Nie no, gracz mnie zepchnął. Będziecie pisać w komentarzu, co potem, jakie wydarzenie będę musiał potem zagrać. Albo w jaką grę. Może być Minecraft, Roblox. No i Stumble Guys. I napiszcie też jakie wydarzenia. W Minecrafcie nie, to będziemy grali na anarchii. GG.
I tutaj trzeba klikać. Bo tak to, bo to jest taki właśnie, że jak klikniesz, że to jest takie, że podskakujesz od o coś takiego, ale ja tu robię takiego ładnego sejfa. I teraz właśnie była możliwość, żebym spadł. Ej, widzieliście to? I dlatego się nie stoi. Może to był jego ziomek tego skeletona. Los, los, los. Czemu cały czas odpadam na szóstej fali? Nie wiem. To jest dziwne. Dziwne. Ja nie mogę uwierzyć w to, że cały czas u mnie, no, odpadam na szóstej fali. Zrobiłem wam małego Asimira. O, jestem na dobrej pozycji. Bo kogoś już tam zepchnąłem. Albo ktoś mnie za chwilę by zepchnął. Niemożliwe. Kto mnie tak spycha? Ja nie wiem. Już lepiej grać Super Block Dash. Bo jest tutaj Block Dash Legendary. A najlepszy Block Dash to jest... Najlepszy ten Block Dash to jest ten normalny klasik. No tak, to nie. To... No albo ten Endless. Na Endless jest fajnie. Fajne w ogóle tego Stumble Guysa wymyślili. I teraz przebiłem się przez ścianę. No widzieliście? Przebiłem się teraz przez ścianę. No widzicie? Nie. Przebiłem się teraz przez ścianę. Nie, no dobra. To by było już za dużo. Dobra. Ja nie wiem, jak ta emotka działa. To, co mam pod E. Każdy ją ma.
Aha, ona tak podbija ok o. Uuu. Uuu. <laughs> Ej, ale to ten gościu wyspadł. <laughs> Kurczak. Ale kurczak. Biedny. No i Block Dash Endless, tylko że bez niczego jest mniej osób. To są teraz mocni gracze. O! On zrobił o tak, tak i tak. Aha, tu. A jak kliknę, to czekaj, to. Aha, to tak podbija, a jak tak to będzie nawet wysokiej. O, tutaj już ryzyko. Tutaj jeszcze luz. Najgorzej teraz te bloki. Oho, chłopu nie wyszło. Skinia. Co? Dobra, luz. Dobrze, że nie jest takimi emotkami, bo by była masakra. Przynajmniej cię nikt zepchnąć nie może. Oho, bloczki. Okej. To było nawet dobre. Oho. Znowu to samo. Ej, ja niezły jestem w tą grę. Znaczy no, w Stumble Guysa. Ale te bloczki. Oho. Z tymi to jest niebezpiecznie. Uuu, idealnie się przycisnąłem. To jest ekstremalny block dash. Oj, co chłop zrobił? Co jest grane? Jak oni jeszcze nie odpadli? Ja nie wiem. No idź ta.
Okej, tu jest jeszcze luz, żeby tylko ja nie odpadł. O. Rozebrane jeden. Dobra. Dobra. Nie, to u nich odpadnie. Ten drugi gościu. Odpadnie. Hej, jak my się trzymamy, 20, to jest już 29 fala. To jest niezłe. Leć szybciej tam. Ej, dobrze się trzymamy, dobrze mega. Ja... Nigdy... Ej, co jak będzie... Nie wiem, nieskończona fala? O kurde, ale bym to zrobił źle. Let's go! Czy z tego się uda przeskoczyć? Nie. O, o. Dobra, będę musiał sejfować. Kurde, nie! Ale patrzcie, która to jest fala. 36. Mój rekord. To jest pierwszy mój rekord. Gram taką kolejną rundę, to jest mega fajne. Ale przyznajcie, że mocno się trzymałem. No. Teraz, o, dobra! Dwa Block Dashy Classic. O, to będzie dobre. O Jezus. Fajne. W pierwszej rundzie chyba odpadają 8 osób, a w drugiej 7. Raczej tak będzie. Czemu to się tak ładno ładuje? No, Block Dash Classic. O, jest mocny skinek. Co to? Jest jakieś nowe... Aha, teraz się da po... Co jest? Jakie to mocne! Kurczę. Aha, bo to się tak długo ładuje. No nie mogę. Czemu to się tak długo ładuje?
Dobra, musiałem na chwilę przerwać. Nie pytajcie, co to było. O kurde. To tak działa. Tak i tak i to klikasz, czy tam się teleportuje. Telepierdnia. O ja, boy. 7 osób odpadło, więc teraz czas na kolejną rundę. Uuu. Przeniosę już was do rundy za 3, 2, 1. Dobra, witam was w rundzie drugiej. Wiecie, że to może trwać jedną godzinę? Możecie pisać komentarze, ja wiem. Ej, to jest mega, mega mocne. Ej, ja chcę, żeby taką emotkę dodali do zdolności. Ja chcę. Hop, hop. Dobra. Nie, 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 tutaj nie. Będzie. Nie, no tutaj też nie. O, ale pod gościem się zrespiłem. O! Odbił się mocno. Ja też. Jak? Jak? Ja się trzymałem na tej linii. Na tej linii. Boże, nie. Nie. A teraz gramy taką normalną rundę. Wiecie. No, klasyka gramy. 3 rundy. I potem może zrobimy następny film o Minecrafcie. O. A potem o Robloxie. Napiszcie Roblox czy Minecraft. Napiszcie w komentarzu, jak będzie ten film wstawiony, to napiszcie w komentarzu o, te są te, wierzcie. To napiszcie w komentarzu. Oho. Mam lagi. Ja mam 200, 314 pingu. O kurde, ale mi zacina. Ej, może teraz będzie lepiej. 480 ileś pingu. Przecież ja na pewno do mety nie dobiegnę. Okej, może teraz. Bo jest taki patent. Oho. No, na pewno dobiegnę. Masakra.
Przechodzę? Nie. O. O Jezus. Misja. Aj. Otwieramy. O, do nowego skinka. Tu. Mamy to. I teraz gemiki. Nie wiem, czy my coś co nie możemy kupić w sklepie. Koło jakieś nie mogę. Rankingowe sobie zagramy. Nie, to jest jakiś skandal. Ten, ten i te emotki nie będą. No, ale no się skuszę. Zrobić wam Asimira? Zrobię. Laser Tracer, Laser Trace, Laser Dash na początek. Huh. O Jezus, teraz czwórkę będziemy używać, dobra. <laughs> Ja chcę mojego bananitę dolfinitę. Nie, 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 nie wyśmieję. No, po prostu nie wyśmiewajcie mnie za to, co ja zrobiłem, za to, co ja zrobiłem. Punkty za mecz, no, odbierać to ja nic nie muszę. Ale gramy kolejną rundę. Oj. I mój cel, to jest pierwszy film, to jest mój cel. Mnie osiągnąć pod tym filmem, zgadnijcie ile lajków, 100! Bo ja nigdy nie wiem, ja nigdy takiego filmu długiego nie wstawiałem, który takie, bo ja tylko shortsy wstawiałem. I większość tam moja. Znaczy no mniejszość. O, Asimirek.
Ej, dobra, bo my gramy. Ej, co to jest za jakiś nowy tryb? Ej, co jest? Widzieliście to? Jakbym się zgliczował. Ej, dobra, te... Aha! To... Nie! Nie można sejfować. Ja nie mogę. Ja nie mogę. No. Brać udział czy nie? Brać udział czy nie? Nie. Za to by się opłacało. 20 do 100. Nie, to robimy. Pożałuję tego. Ja 15 gemów dostałem i 5 dodatkowo stracę teraz, czyli 20. Ale na szczęście to są takie fajne mapki. O, wszystkie są... Ej, co to tak szybko? Oczywiście bierzemy, przytulamy go i do tego. O, on nie chciał przyjąć. To banana rzucimy. Prawie na kogoś. O! On odpadł czy ja? On czy ja? Bo ja teraz nie wiem. Czemu ja odpadłem? Przecież on odpadł. Przecież to wyraźnie widzieliśmy. Ja nie mogę. Minus 20 gemów. O Jezus, ale tu mamy gemy do odebrania. A ile? 15. Przynajmniej nic nie straciłem. Prawie. Dobra. <laughs> Nie, ale anuluję. Na szczęście mam to. Robić czy nie? Robić czy nie? Musiałem. Musiałem. Może... Nie, nie! Przecież mogę wykorzystać te gemy i będę miał już 100, to będę mógł wykorzystać na jakieś koło. Ja nie mogę. Tylko nie to. Tutaj od razu wrzucamy banana na środek, bo banan to najbardziej robi atak. O, idealne miejsce. Idealne miejsce. Okej, dał się w to wziąć.
Trójeczka! Na dzień dobry. I jedyneczka, kogoś przytulimy? Aj, nikt się nie chce ze mną przytulić. O, ale by oberwał. Oj, przechodzimy. <laughs> Tamten na deskorolce oberwał. Ja nie mogę. A jakieś nowe mapy są. Na przykład tego chyba nie było. Nie było. Laser Dash Legendaris? A... O nie, tylko nie to! No właśnie. I to jest zamiast bloków. 4! O! To były dwa klocki i już następna runda. To chyba będzie to samo. Amo. I tego nie było. Nie, to było akurat. Dobra. I tu musimy się jak najdłużej utrzymać i muszą te trzy osoby odpaść. Ja próbuję ich, żeby odpadli, wiesz, bananem na środku. Idealne miejsce dla niego. Ale nie dla mnie. Uuu. To było już ryzykujące. Ten ma jakieś tu emoty. <gasps> Abym odpadł. Tam rzucamy. Opsa sam. To już jest trudniej. Abym go złapał na ten. O, o. Oj. O, to są trudne. Tak trudne sprawy. Oj, oj. W końcu się coś ten skill przydał. <laughs> Nie! Widzieliście to? Abym to uratował, abym to uratował. Ale przynajmniej za to chyba 20 gramów? Tak, 20. I znowu mam 29. Próbujemy? Nie, tworzymy niestandardową. Klasik.
I co? Nie no, co jest? Jaki tryb gry? Classic. Aha, dobra, to tak teraz działa. Dodaj wybrane. Block Dash. Zaakceptuj. Wycisz wszystkie. Block Dash zostaw. Wycisz i zaakceptuj. I zaczynamy grę. Zagrajmy. Mhm. Aha. Lecimy z kombem. Nie, no way. Ej, co ja taki dobry? No kurde. Dobra, waszym zadaniem teraz jest, w tej rundzie co będzie, policzyć, ile zrobię sejfów. Jak odpadnę, to nawet się też liczy. Liczcie uważnie, liczcie uważnie. <clears throat> Raz. O! Było! Nie wiadomo ile.
I tak oto tą ostatnią. Nie, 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 nie! Przedostatnią grą. Dobra, gramy to samo. Będziemy za chwilę kończyli po tych trzech rundach, jeżeli nie odpadnę, to kończymy film. I ogólnie jakbym odpadł też, to i tak kończymy film. Bo już on trwa trochę długo. A czy ktoś go będzie oglądał, nie wiadomo. O, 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 o. Lagi miałem. Dobra, nara wszyscy. Woo!